O, witajcie, witajcie.
Cześć, cześć.
Flip na Cyprze zmotoryzowany.
<laughs>
Czyli Aga Lublińska tutaj jest y, za kierownicą.
Za kierownicą.
piętnaście lat w Anglii i tutaj jedziemy.
I szusuję po Cyprze.
I szusuję po Cyprze. Jedziemy po Pafos. I dzisiaj mamy dzień, e, dzisiaj jest, dzisiaj jest niedziela i jeździmy sobie, e, oglądamy wasze działki. Oglądamy wasze działki, więc ja jestem tutaj nawigatorem, więc muszę tutaj spojrzeć też jeszcze tutaj.
Dokładnie. Pi pilot. Czy jedzie z nami pilot?
Proszę, tak. Tak, jedziemy prosto, jedziemy prosto.
Oj, ale dziury. <laughs> No, ale dziury na drogach cypryjskich.
Tak.
<laughs> Jedziemy jakąś boczną ulicą pewnie dlatego.
Dobrze, więc jedziemy. I będzie, i będziemy, i będziemy oglądać dzisiaj właśnie działeczki. Sprawdzamy działki bez dewelopera, czyli Flip na Cyprze sprawdza dla was działki, bo jesteśmy po waszej stronie.
Dobra, teraz wyjeżdżamy prawo, lewo.
Jak, tak, jedziemy do głównej ulicy i w lewo.
Okej.
Tak, jestem tutaj, tu jest Hołowczyc po prawej stronie, a ja jestem ten drugi, tak? Ten, który tutaj doradza jak, jak jechać.
Czyli w lewo tutaj.
W lewo, w lewo, lewo jedziemy. W lewo. Już taki jest e, bardzo popularny dzisiaj um, model. E, czy w drugie lewo trzeba było jechać?
Tak?
Tak, no nie w prawo, tylko w drugie lewo, nie?
A, dobra, okej.
<laughs> Także, także musimy, no, także musimy zakręcić.
<laughs> Okej, okej, okej. E, Okej.
E, tutaj w prawo, w prawo i zakręcisz w prawo, tak? Także musimy jakoś ten. Spoko, no. No dobra, w każdym razie.
Czekaj, czekaj, muszę tam sobie, to chyba jest rondo zaraz, no.
E, tak, to sobie obierz to, no. W każdym razie dzisiaj jeździmy po Pafos, oglądamy działki sami, bez... Yy...
A, tu nie można zakręcać akurat.
Okej, no jedź dalej.
E, tu jest rondo chyba gdzieś dalej.
Tak. I e, e, sprawdzamy bez...
Ze mną trzeba uważać z tymi kierunkami, bo ja to jeżdżę gdzie chcę.
Sprawdzać po... Sprawdzać po...
A, czekaj, tutaj nie można też.
Tutaj sobie zakręcisz, o.
Tak, tutaj też nie można zakręcać.
Można zakręcać?
Ja pierdzielę.
O, i tu są już te kamery, trzeba uważać. Dobrze, pokazuje mi, żeby...
Dobra, to... Y...
Myślę, że powinnaś pojechać prosto.
Mhm.
I tam, zakrę... I tam zakręcimy, nie?
Dobrze.
Dobra. Wdrażamy się, wdrażamy się, musicie nam <laughs> wybaczyć, wdrażamy się w ten ruch prawostronny tutaj, czy tam pra... na lewostronny, albo po prawej stronie kierownica. Wszystko jest i na, na opak troszkę w tym Cyprze. Jest, była kolonia.
Nie, jest po angielsku po prostu, a nie na opak.
No czyli na opak, no właśnie, nie po europejsku, czyli nienormalnie, no.
<laughs>
<laughs> Nie żartuję sobie. Ale nie, oglądamy dzisiaj bez dewelopera działki. Sprawdzamy lokalizację, sprawdzamy, co się w okolicach dzieje, jakie są te odległości. Oczywiście wcześniej sprawdziliśmy razem z deweloperem, no wiadomo, deweloper może wszystko pokazać jak najlepsze, a my zrobimy po waszej stronie, więc sprawdzamy tak, żebyście wiedzieli. I tak, no będziemy sprawdzać też, już w geoportalu mamy te wszystkie działki, numer działek, wiemy co, będziemy sprawdzać plan zagospodarowania przestrzennego, konkretnej lokalizacji, jak już wam się spodoba. Ceny transakcyjne, jeżeli chodzi o najem, czyli chodzi o sprzedaż, tak, czyli po, jakiej, po jakich cenach się sprzedają tam nieruchomości, jakbyście chcieli robić flipa.
I kwestię też najmu krótko, krótkoterminowego. Dobra, przejeżdżamy. Muszę tutaj zamienić się znowu w tego nawigatora i teraz musimy jakoś za, zawrócić. Nie wiem, tutaj Aga coś kombinuje.
Nie wiem, bo tutaj jakby cały czas droga prowadzi prosto. Ja nie wiem, nie możemy gdzieś pojechać, bo tak pojechaliśmy w sumie
No. No i tak, tak to skręcić, <laughs> skręcić w prawo, w lewo. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, jaka jest trasa. E, jedziemy, jedziemy sobie chyba teraz nad morze, albo Aga nas wywozi do innego miasta. <laughs> No, na trasę.
na trasę.
Dobra, to za chwilę się widzimy z powrotem. Słuchajcie, jedziemy już na dobrej trasie, ale karawan przed nami, więc musimy <laughs> zwolnić po prostu do, do złe omeny. Ale Aga po prostu już wywiozła nas na jakieś pole, ale już...
Dobra, najpierw to się w ogóle jedziemy prosto, lewo.
Tak, tak. Moja wina, moja wina oczywiście było, że zamiast, nagrywam, włączam kamerę, kiedy ona jest od pięciu minut w samochodzie, <laughs> także oczywiście zawsze faceta wina. Więc jedziemy za karawanem. <laughs> Za karawanem.
Cudownie.
Dobrze, posłuchajcie, no więc musimy spokojnie.
No nie mogłam wymusić, wiesz, pierwszeństwa.
E, I tak, nie, już jesteśmy bliziutko, tutaj masz Aga, e, także jedziemy spokojnie.
Dobra, na razie jedziemy prosto.
I jedziemy proś, prościutko do, do naszej drugiej, do no kolejnej, kolejnej naszej e, działki inwestycji. E, przypominam, cały, teraz cały czas oglądamy inwestycje. O, bardzo ładnie to wygląda, pokażę. Takie palemki wchodzimy, patrzcie, palemki. Może pokażę wam, tak, jedziemy. E, dobra. Także też to jest, wszystkie lokalizacje na razie miejskie pokazujemy, tak? Ten deweloper ma bardzo dużo e, fajnych, e, fajnych lokalizacji bardzo miejskich i o, a jest prosto, cały czas prosto, jedziemy przez rondo prosto.
Dobra, teraz na rondzie gdzie?
Um, czyli jedziemy tam do, do góry, tak? Follow the car, caravan, Aga. <laughs>
I'm following it.
Tak, to dobrze. On jedzie w ogóle pusty, nie wiem, po kogoś może jedzie. <laughs> Słuchajcie, no. E, no dobrze, więc za chwilkę będziemy skręcać w lewo. Tak, tu skręcamy w lewo i będziemy na naszej e, inwestycji, która jest bardzo blisko.
Za chwilkę, czyli następna w lewo, tak?
Tak, która jest pierwsza w lewo? Muszę, czekajcie. Hmm. Tu w lewo. Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu. On nic nie skręca.
Uważaj! Okej. <laughs> No.
Tutaj w ogóle yy, to jest jednokierunkowa czy dwukierunkowa? Bo tak jakoś, bo tak jakoś dziwnie to wygląda.
Prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Dobra, słuchajcie. Już wjeżdżamy na place nasze budowy.
Że...
Także jedziemy prościutko. I za chwilkę działka będzie w lewo. I to jest działka tak z, yy, o, tutaj po lewej stronie. Tutaj widać jakieś zabudowania. I po, stój, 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 zatrzymaj się troszkę. Tu mamy naszą działkę po lewej stronie. Także za chwilkę wysiądziemy. I powiemy wam troszkę o tej działce. Także dojechaliśmy. Na szczęście <laughs> za karawanem, ale jesteśmy cali zdrowi.
No.
No i teraz oglądamy działeczki. Będziemy wam mówić troszkę o tych działeczkach, czyli po kolei oglądamy działki. I możecie potem szczegółową analizę dostać już na maila, jeżeli chodzi o tą konkretną działkę. Także do zobaczenia, na razie, cześć.
Pa.